Z cyklu Nasze podróże po Polsce jesteśmy w Górach Świętokrzyskich. Góry Świętokrzyskie obok Sudetów są jednym z najstarszych łańcuchów górskich w Europie. Uznawane są za najstarsze góry w Polsce. Po raz pierwszy jako góry powstały około pięćset milionów lat temu. Góry Świętokrzyskie jest to niski łańcuch górski w południowo-wschodniej Polsce w centralnej części Wyżyny Kieleckiej. Najwyższym szczytem jest Łysica, sześćset czternaście metrów nad poziomem morza, w paśmie Łysogór. Nazwa gór pochodzi od relikwii Krzyża Świętego przechowywanych w klasztorze na Łysej Górze. Zbliżamy się do miejscowości Ujazd, gdzie znajduje się zamek Krzyżtopór, albo raczej do jego ruin. Krzyż Topór. Krzyż był symbolem wiary i polityki wojewody, topór herbem Ossolińskich. Oba te symbole są umieszczone na bramie wjazdowej do pałacu. Sam budowniczy nazwał pałac mianem Krzysztofory, co najprawdopodobniej wywodzi się od źródłosłowu jego imienia Christophorus, Krzysztof. Zbudowany w latach tysiąc sześćset dwadzieścia siedem do tysiąc sześćset czterdzieści cztery przez wojewodę Krzysztofa Ossolińskiego, nigdy nie został w pełni ukończony. Jest to obszerny zamek w stylu włoskim typu Palazzo in Fortezza. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym roku Stanisław Tomkowicz przypisał autorstwu projektu budowniczemu znanemu jako Laurentius di Sante, Wawrzyniec Sones. Od strony północnej przylegały do zamku ogrody w stylu włoskim. Jedną z opowieści o zastosowaniu w pałacu symboliki liczb nawiązującej do kalendarza, okien miał tyle, ile dni w roku, pokoi tyle, ile tygodni, sal wielkich tyle, ile miesięcy, a cztery narożne jego baszty odpowiadały liczbie kwartałów. Brak zachowanych planów budowy oraz sztychów sprzed przebudowy w osiemnastym wieku uniemożliwia dziś faktycznie odtworzenie wizerunku zamków z połowy siedemnastego wieku. Fundator cieszył się nim krótko, ponieważ Krzysztof Ossoliński zmarł nagle, w rok po ukończeniu budowy. Pozostawił po sobie bardzo zadłużony majątek, który odziedziczył jego syn Krzysztof Baldwin Ossoliński, który jednak niedługo później poległ w bitwie pod Zaborowem w tysiąc sześćset czterdziestym dziewiątym roku. Pałac został zajęty w czasie potopu przez Szwedów w październiku w tysiąc sześćset pięćdziesiątym piątym roku i poważnie ograbiony.
Był zamieszkiwany do roku tysiąc siedemset siedemdziesiątego, kiedy został spalony przez wojska rosyjskie w czasie obrony przez zwolenników Konfederacji Barskiej. W tysiąc osiemset pięćdziesiątym ósmym roku zamek kupiła rodzina Orsettich, która zamieszkiwała w pobliskim dworze do tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Obecnie ruiny zamku Krzyżtopór cieszą się ogromnym zainteresowaniem wśród turystów naszych krajowych, ale i także zagranicznych.